Witam Was w kolejnym odcinku Zapytaj Trenera i od razu przechodzę do odpowiedzi na Wasze pytania. Witam, chciałbym się dowiedzieć, ile powtórzeń na nogi należy wykonywać. Jestem początkujący, ćwiczę pół roku. Zawsze stosowałem zakres powtórzeń do max 10. Jedyne, co się zmienia w moich udach, to siła, lecz wymiary cały czas takie same od 2 miesięcy. Na początku nogi rosły, ale po 4 miesiącach przestały. Przeglądałem rozpiski treningów na flexmagazine.com itp. I zakres powtórzeń w każdym treningu to aż od 12 do 25. Zależy od ćwiczenia. Czy na nogi należy robić dużo powtórzeń, żeby rosły? Drogi kolego, to jest wszystko sprawa indywidualna. Są osoby, które reagują lepiej na większą ilość powtórzeń, są osoby, które na średnią, a są osoby też, które bardzo dobrze reagują na małą liczbę powtórzeń. To znaczy chodzi tutaj konkretnie o mięśnie tych osób. Generalnie wydaje mi się, że mięśnie lepiej reagują na większą ilość powtórzeń. Lubią większą ilość powtórzeń. Tak samo jest w moim przypadku. Ty piszesz tutaj, że robiłeś od samego początku do 10 powtórzeń maksymalnie. Mięśnie w końcu stanęły. Na początku zacząłeś swoje treningi, bo jesteś początkującą osobą, więc mięśnie tak czy siak bardzo dobrze reagowały na wzrost, bo to było coś nowego dla Twoich mięśni. Musiały zareagować wzrostem. Ale po dłuższym okresie treningowym, bez żadnych zmian w planie treningowym, mięśnie musiały przestać rosnąć, dlatego że dostawały cały czas te same bodźce, tą samą ilość powtórzeń, nie kombinowałeś z różnymi ilościami powtórzeń, dlatego musiało to się tak niestety skończyć. Spróbuj sobie teraz potrenować na większej ilości powtórzeń. To jest moim zdaniem od 12, nawet 15 do 20 powtórzeń, ale raczej w tym zakresie 15-20 powtórzeń, a jestem pewien, że Twoje mięśnie zareagują i zaczną rosnąć. Poprzez tak dużą ilość powtórzeń mięśnie są niesamowicie napompowane krwią, która z kolei rozrywa te nasze włókna mięśniowe i nie ma innego wyjścia jak reakcja naszych mięśni na wzrost. Nie napisałeś też swojego planu treningowego, jak dokładnie wygląda, jakie to są ćwiczenia. Jeżeli są to 3 ćwiczenia na przykład na nogi, to jest to zdecydowanie za mało. Nie wiem, czy to są ćwiczenia wielostawowe, czy są to jakieś ćwiczenia bardziej jednostawowe. Chodzi o to, że nogi generalnie powinniśmy, jeżeli chodzi nam o budowanie masy mięśniowej, to lepiej trenować na wolnych obciążeniach i ćwiczeniach wielostawowych.
Ćwiczenia, jakie powinniśmy wykonywać, żeby zbudować dużą masę mięśniową ud, to przysiady ze sztangą z tyłu, przysiady ze sztangą z przodu, czyli tak zwane fronty, wypychanie nogami na suwnicy, hak przysiady, w zależności od tego, czy oczywiście, jeżeli masz dostępne takie maszyny na siłowni. Jeżeli chodzi o mięśnie dwugłowe, to jakieś martwe ciągi na prostych nogach, zginanie ud na maszynie siedząc, leżąc lub stojąc. Generalnie mięśnie dwugłowe uda, czyli tylne aktony mięśni naszych ud, lepiej reagują na wzrost przy powtórzeniach od 10 do 12 powtórzeń. Dobrą opcją też będzie po jakimś czasie sobie wypróbować te nasze treningi robić raz na dużej ilości powtórzeń, raz na mniejszej, albo jedno ćwiczenie zrobić na większej ilości powtórzeń, drugie na mniejszej, po to, żeby zaskakiwać te nasze mięśnie, żeby atakować różne włókna mięśniowe. Kolejna sprawa to jest odpowiednia dieta. Nie napisałeś tutaj, jak wygląda Twoja dieta. A to też jest bardzo ważne, bo możemy katować te nasze nogi, a słabo się odżywiać, nogi nie będą rosły, chociaż też nie napisałeś, jak wyglądają, jak reagują na wzrost Twoje pozostałe mięśnie, czy tylko masz problem z udami, ale z tego co widzę, co tu piszesz, to wychodzi na to, że tylko problem jest z udami, może to jakaś sprawa genetyki też, że gorzej reagują te nogi. U niektórych tak niestety jest. Także na pewno skupiłbym się tak, na Twoim miejscu, podsumowując to wszystko, na wolnych ciężarach, ciężkich treningach, bo niektórzy, tak jak patrzę na siłowniach, to troszeczkę te nogi traktują po macoszemu. Przychodzą, odwalą swoje na siłowni, mówią, że mają nogi zaliczone i czekają na następny trening, żeby zrobić klatę i biceps. Ciężkie treningi, ćwiczenia wielostawowe, dobra dieta i co jakiś czas zmiana planu treningowego, ewentualnie pozamieniać sobie jakieś ćwiczenia. Kolejność ćwiczeń sobie pozmieniać, czy zakres powtórzeń, to już jest jakiś tam bodziec dla naszych mięśni do tego, żeby reagowały na nasze treningi. Jeżeli do tego będziesz się stosował, to no, moim zdaniem nie ma wyjścia, nogi muszą reagować. Trenuj ciężko, nogi będą rosły. Pozdrawiam.